Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z moją taką opinią na temat y, azjatyckich kosmetyków, które osta- ostatnio, no już jakiś czas temu pokazałam Wam właśnie w nowościach. Wieloma z tych kosmetyków byłyście bardzo zainteresowane, wiele z tych kosmetyków, znaczy wiele. Okazało się, że wiele z Was zna ten balsam do demakijażu, gdzie ja pierwszy raz go zobaczyłam, mnie po prostu zainteresował i stwierdziłam, że wezmę go do testu, do filmiku o właśnie balsamie do demakijażu. Okazało się, że bardzo dużo z Was go znało i chwaliło i ma takie, macie takie samo zdanie jak ja na jego temat. Byłam bardzo ciekawa właśnie tej marki PYUNKANG Yul, PYUNKANG Yul, czy jak to się tam czyta, bo zaczyna być o niej gdzieś tam głośno. Póki nie ma jeszcze takiego strasznego szału na tą markę, właśnie chciałam sprawdzić, jak te kosmetyki działają, więc dam Wam dzisiaj znać, już je przetestowałam na tyle, że myślę, że mam ze spokojem zdanie na ich temat wyrobione i nagle się już nic nie zmieni, jeżeli o to chodzi. Od razu też Wam mówię, że właśnie skontaktowałam się ze sklepem i macie minus dziesięć procent rabatu. Po prostu ustaliliśmy, że będzie dla Was rabacik. Bardzo lubię dla Was ułatwić rabaty, bo to jest naprawdę fajne, wtedy możecie sobie wybrać, co tam chcecie i skorzystać z tych moich poleceń też. Nie zawsze mi się udaje dla Was jakiś rabat y, załatwić, no bo nie każdy chce dawać te rabaty, bo no nie ma w tym interesu, a tutaj jak najbardziej macie, macie rabat, także bardzo fajnie udało mi się jakiś rabat dla Was wynegocjować. I dobra, zaczynając od jednego z największych hitów tej azjatyckiej pielęgnacji, którą Wam pokazałam ostatnio, którą nabyłam. Jest to balsam z marki Hey, Heimish, Heimish, coś takiego. Okazało się, tak jak Wam mówię, że wiele z Was zna ten balsam i go uwielbia. I, i ja ogólnie zamówiłam tą dużą pojemność, ale później weszłam na stronę jeszcze i ja tą stronę, tak powiem Wam szczerze, tą stronę La Rose ja przeglądam średnio raz w tygodniu i mam ochotę skompletować ponownie zamówienie i ech, aż się boję o swój portfel, ale szczególnie ta marka właśnie, ta marka Heimish, Heimish bardzo mnie zaciekawiła naprawdę, bo te kosmetyki, każdy, który mam kosmetyk, sprawdza się rewelacyjnie i naprawdę mam ochotę w ogóle tą markę mega, mega prześledzić i sprawdzić jak najwięcej ich kosmetyków, bo mogą się okazać fajne. I to, co zauważyłam na stronie La Rose, to to, że tam macie tą, ten balsam w trzech różnych pojemnościach. Tą, którą ja mam, to jest największa, jest, jest też pojemność mniejsza i jest też próbka, więc możecie nawet sobie zamówić próbkę, żeby zobaczyć, jak on działa. I słuchajcie dziewczyny, to musicie mieć. Chociaż tą próbkę zamówcie. Macie rabat. E, bo to jest najlepszy balsam do demakijażu, słuchajcie dziewczyny, jaki mam. Naprawdę. Konsystencja, to co wyróżnia ten balsam, samo opakowanie jest super plastik, więc możecie z tym podróżować, nie jest to szkło. Ma to swoje plusy, minusy, ja uważam, że akurat to opakowanie jest plusem, ponieważ mogę z nim podróżować. Po drugie, macie tutaj klapkę, więc też jak macie brudne ręce, nie musicie nic tam odkręcać. Macie szpatułkę, do każdego balsamu do demakijażu powinna być dołączona szpatułka. Jest zamykany, no i macie balsam. Zużycie jest dosyć spore, ale on też jest bardzo, ale to bardzo wydajny, dziewczyny, bo wystarczy naprawdę odrobina W ogóle też bardzo ładnie pachnie, tak, tak bardzo świeżo. E, dużym plusem właśnie tego balsamu jest jego wydajność, bo nabieracie go mało i on już jak go w palcach dotykacie, bo ja tak robię, tak polecam Wam każdy balsam do demakijażu robić. Bierzecie, nakładacie na dłoń, rozprowadzacie go na dłoni, rozgrzewacie go, upłynniacie go i dopiero wtedy nakładacie na skórę. I ja tak z tym robię i on się upłynnia w chwilę. Tak naprawdę to są sekundy i macie taki olejek i to jest ekstra, bo on jest taki bardzo płynny, bardzo oleisty się robi, dzięki czemu nie ciągniecie skóry, nie, wiecie, no właśnie nie musicie tak ciągnąć tej skóry, no ciągnięcie skóry wpływa tylko na to, że ona nam będzie wiotczyć, więc to jest naprawdę niefajne. Pod tym kątem ekstra. Super sprawdza się do demakijażu oczu, bo nie tworzy żadnej mgły, w ogóle nie szczypie. Do tego jest hydrofilowy, czyli łączy się z wodą, tworzy taką emulsję później z wodą, bez problemu go zmyjecie. Nawet nie musicie po nim używać e, jakiegoś żelu do demakijażu. Ja używam, bo taką pielęgnację dwustopniową stosuję, czyli najpierw to, później żel, ale jeżeli macie skórę albo nie lubicie używać żeli później, no to możecie po prostu zmyć tylko tym i nie musicie używać dodatkowo żelu, co jest dla mnie kolejnym plusem. Rewelacyjnie oczyszcza, jest bezproblematyczny w użyciu, pięknie się zmywa, nie zostawia tłustej warstwy, nie zostawia takiej tępej warstwy. Znakomity i uwierzcie mi, zobaczycie filmik o balsamach, ile tych balsamów miałam i to jest najlepszy balsam do demakijażu, jaki używałam. Naprawdę, dziewczyny. I druga sprawa z tej marki, i to też jest taki hit, zobaczcie, ile ja już tego zużyłam. I to jest, yy, zobaczcie w ogóle to opakowanie. No one są piękne, naprawdę są piękne i to na pewno zamawiam, muszę zobaczyć, czy jest jeszcze większa pojemność. Bo tutaj mam pojemności... Ile to jest pojemności? Wiem, że to było mniej niż sto mililitrów, bo to w, na... Przechodziłam przez tym, z tym na lotnisku. Gdzie tu jest pojemność? Ja nie widzę, ale nie wiem, to jest osiemdziesiąt mililitrów to było? Nie, sorry, pięćdziesiąt pięć mililitrów, już to widzę, jest. I to jest e, woda różana, tak w skrócie mówiąc, e, z atomizerem, który daje, ja już Wam pokazywałam w nowościach, to daje dosłownie chmureczkę. Nie miałam do tej pory produktu żadnego, który dawałby taką chmurkę. Nim scalicie sobie makijaż, spsikacie się w ciągu dnia i Wam nie naruszy to makijażu zupełnie. Rewelacyjnie pod wszelkie sera, olejki, kwasy hialuronowe, ekstra się sprawdza. Ja po prostu jestem uzależniona od używania tego produktu, bo ja go po prostu biorę i sobie psikam i to jest... Dziewczyny, to jest tak obłędny produkt. Jeżeli lubicie takie kosmetyki, jeżeli chcecie zamiast toniku to stosować, oczywiście nie używajcie do tego waciku, to ma tak cudowny atomizer, że to jest tak przyjemne. Nie ma tych grubych kropli, które powodują, że aż tak wiecie, się wzdrygacie, tylko to jest taka mgiełka, która jest tak niesamowicie przyjemna dla skóry po opalaniu, po przyjściu z basenu, po przyjściu właśnie z jakiegoś e, opalania się, z plaży. No cudo, dziewczyny, to jest naprawdę ekstremalne, no naprawdę, to jest niby, ono ma właśnie bułgarską wodę z róży bułgarskiej, ma witaminę B trzy, ma ekstrakt z kwiatu lotosu i z czegoś jeszcze.
Nie wiem, jeszcze z jakiejś rośliny ma ekstrakt, czyli tu macie nie samą wodę różaną, ale właśnie takie serum. Ono samo w sobie no nie zapewni Wam idealnego nawilżenia, ale jako ten pierwszy krok, jako to ukojenie, jako to wyciszenie, bajka. I ten produkt zostaje też ze mną na długo i na pewno to opakowanie, bo w to opakowanie będę przelewała sobie wszystkie inne toniki, które mam, bo ten atomizer nigdzie tak nigdy dobrego atomizera jak tutaj nie spotkałam, także mega Wam polecam. No i marka ta, załóżmy Heimish, nie wiem dokładnie jak to się czyta, sztos i na pewno będę się w tą markę zagłębiała, bo jest cudowna. No i właśnie druga marka to jest ten PYUNKANG Yul, czy jak to się tam yy, czyta, czekajcie, bo tu chcę Wam wszystkie te trzy, trzy mam rzeczy. I mam serum nawilżające, to jest też takie serum, które daje taki efekt chłodzenia. Do tego mam tonik taki antytrądzikowy i jeszcze mam taki zwykły tonik, zaraz Wam pokażę. Tutaj mam taki zwykłą toniko esencję, także mam trzy kosmetyki. I może zacznę od tego serum, bo to jest serum nawilżające, które dodatkowo, zobaczcie w ogóle jaka to jest wielka pojemność, to jest naprawdę przy mojej twarzy, widzicie? To jest naprawdę bardzo duża butla. Czy to znajdę pojemność, jaka to jest? Ma bardzo fajny skład i te kosmetyki w ogóle PYUNKANG Yul, one się charakteryzują dobrym składem. I już macie serum w pipecie, bardzo długa pipeta. Już też naprawdę go sporo zużyłam. Używam tego serum codziennie, od razu wam mówię codziennie. Zazwyczaj na dzień po prostu pod makijaż. Dzisiaj też go mam pod makijażem. Na dzień, czasami na, na wieczór zazwyczaj stosuję inne kosmetyki. On mi bardzo podpasował po prostu do stosowania na dzień. Zamiast po prostu serum, zamiast kremu stosuję to, bo to jest takie połączenie serum z kremem. On ma biało, jest taki biały i widzicie, nie jest taki bardzo, bardzo lejący. Do tego on ma taki efekt chłodzący i ściąga pory, więc na dzień dla mnie to jest rewelacyjne i faktycznie trochę wpływa na, tą, na te pory, ale zobaczcie, jak go rozmarowuję, to on się tworzy taki przeźroczysty żel i to za chwilę po prostu Wam znika, wchłania się i możecie nakładać na niego makijaż. Czy to jakoś ekstremalnie zwęży pory? Nie, i nie dajcie się nabrać, że cokolwiek Wam jakoś ekstremalnie zwęży pory. No nie ma takiej siły w kosmetykach niestety, żeby nakładać i od razu pory macie zwężone. No to się nie łudźcie, że coś tak działa. Możecie próbować różne zabiegi, medycyny estetycznej i tak dalej i to faktycznie będzie działało. Natomiast sam w sobie kosmetyk nałożony tu i teraz nie zamknie Wam porów. No to, to, to słuchajcie dziewczyny, tak nie działa. Trzeba sobie zdać z tego sprawę po prostu, że nasza skóra tak nie działa. Mogą właśnie wpływać, on delikatnie przez to, że chłodzi, ma takie składniki, delikatnie je zwęża, ale to nie będzie tak, że Wam znikną pory. Możecie je ewentualnie za pomocą baz, ale to zapychacie te pory, że po prostu zapychacie tego pora i on wygląda na gładki i to, i to działa na tej zasadzie, więc tutaj nie łudźcie się. Gdzie? I tutaj już jest wszystko suche, nic się nie klei, wchłonięte, delikatnie wychłodzona ta skóra, więc też bardzo fajnie. Jeszcze jeżeli będziecie trzymały to w lodówce, to w ogóle teraz na te upały super, bo właśnie ta skóra będzie taka ochłodzona. Też często w te upały budzimy się troszeczkę opuchnięte, więc samo chłodzenie tego serum fajnie się sprawdza, a do tego jeszcze trzymane w lodówce podwójnie, więc też naprawdę na teraz, na lato Ekstra serum. U mnie w stu procentach sprawdza się na dzień, mówię, jako krem idealnie mi nawilża tą skórę, pięknie to wygląda cały dzień, nie świecę się, no ale to, że się człowiek nie świeci, to jest też taki ogół pielęgnacji, to, to często nie, nie jest zasługa jednego kosmetyku, ale on nie powoduje, że się świecę. Wygląda cały czas ta skóra bardzo, bardzo ładnie, także tutaj nie mam też co narzekać. Dla mnie idealne serum na dzień. Film o serach na lato będzie. Może jeszcze dzisiaj Wam go nagram, jeżeli mój głos nie wysiądzie, bo nagrywam już któryś filmik. Jak mi głos nie wysiądzie, to nagrywam jeszcze filmik o serum na latach, na lato, takich idealnych i na pewno to serum w nim będzie, bo to jest według mnie idealny kosmetyk. Znaczy on się zimą też sprawdzi, ale teraz na lato, na dzień to jest naprawdę sztos przez ten efekt chłodzący. Naprawdę fajna sprawa, duża pojemność, fajne nawilżenie. Możecie go stosować sobie na przykład wieczorem, później pod jakiś inny krem, a na dzień samodzielnie. Też bardzo uniwersal-, uniwersalne serum. I też wydaje mi się, że sprawdzi się u wielu typów cery. Czyli na przykład cera mieszana i tłusta może go stosować samodzielnie, a cera sucha może go sobie nakładać pod coś dodatkowo. Naprawdę fajna sprawa. Jeżeli chodzi o ten tonik em, przeciwtrądzikowy, to powiem Wam szczerze, no ja nie mam jakichś takich hardkorowych problemów z cerą, więc też Wam nie powiem, że nagle wszystko super cudownie zginął mi trądzik, no bo ja trądziku nie mam, ale tonik spisywał się bardzo dobrze, nie podrażniał, nie wysuszał, nic mi po nim właśnie nie wyskakiwało, cera się bardziej nie, nie wyświecała, a czasami te, trądziki, te toniki przeciwtrądzikowe potrafią wysuszyć, potrafią powodować właśnie, że właśnie cera przez to wysuszenie bardziej się świeci. Ten nic takiego nie robił. Bardzo ładnie, nic mi nie wyskakiwało, więc też działał bardzo dobrze, tak kojąco, bardzo ładnie tonizował, także mówię, jestem z niego bardzo zadowolona i też jako tonik Wam go mogę polecić. Wiecie co, właśnie odpaliłam sobie też stronę, żeby zobaczyć um, składy dokładnie, jakie są, bo na tych opakowaniach mało jest to opisane. Jeżeli chodzi o ten tonik, to macie tutaj ekstrakt z kory wierzby białej, ona ma kwasy salicylowe i tak dalej, więc naprawdę jest to rewelacyjne, jeżeli chodzi o cerę mieszaną. Jest, jest, jest też ekstrakt z drzewa herbacianego, on silnie działa przeciwwirusowo, bakteriobójczo, łagodzi Wam stany zapalne, więc jak macie jakieś wypryski, niacynamid, czyli witamina B trzy, ona jest idealna dla cer właśnie problematycznych, mieszanych, ekstrakt woda z wąkoty azjatyckiej, no to ogólnie ona wpływa tak regenerująco, odżywczo i tak dalej. I tarczyca bajkalska jest stosowana jako środek, aha, jako środek uzupełniający terapię stanów zapalnych, łagodzący podrażnienia, więc widzicie, naprawdę fajny, fajny skład. Myślę, że na pewno dużo bardziej doceniam to osoby, które mają bardzo duże niedoskonałości na cerze, natomiast ja stosowałam wiele takich toników i on jest bardzo porównywalny i bardzo, naprawdę bardzo fajny. Myślę, że jak macie cerę trądzikową, to powinniście się na niego skusić. W tej chwili nawet wiecie co, widzę, że jest w promocji za czterdzieści pięć złotych, więc jest promka na te kosmetyki, wszystkie tu z tego co widzę, także mam nadzieję, że jak ten filmik Wam puszczam, to ta promocja jeszcze jest. A drugi to jest ten odżywcza esencja i tutaj mamy ekstrakt z traganka błotniastego.
Działa na skórę przeciwzapalnie, antyseptycznie, regenerująco, zwiększa zdolności adaptogenne skóry, ma działania ujędrniające, uelastyczniające, redukuje niedoskonałości, hamuje produkcję sebum, pomaga zapobiegać przebarwieniom i tak dalej. Do tego też betaina jest, więc też naprawdę bardzo fajny skład, też jestem bardzo zadowolona. Ja te toniki po prostu ten nakładam na wacik, bo chcę mieć taką większą kontrolę, gdzie on mi się dostaje, bo nie chcę w okolicy oczu go rozprowadzać. Natomiast tą toniko esencję nakładam na dłoń i po prostu sobie rozprowadzam. I jest super. Jedno i drugie naprawdę jest ekstra, więc tutaj mogę Wam naprawdę z czystym serduchem polecić. Według mnie fajna marka. Mam jeszcze próbki, tych próbek jeszcze nie, nie testowałam, nie próbowałam, co tutaj jeszcze jest, ale trochę tych kosmetyków jeszcze do sprawdzenia tutaj mam. Myślę, że na tą markę, ta marka jest w ogóle bardzo dużo ma kosmetyków w swojej ofercie, więc na pewno na jeszcze, jeszcze wiele się skuszę. No na razie mam tylko trzy, ale na podstawie tych trzech mówię Wam, że naprawdę warto, fajna sprawa, fajne, fajne kosmetyki. I jeszcze Wam pokażę to, bo tutaj mam z marki Jumiso. W ogóle są tak słodkie opakowania, one też kartoniki miały bardzo słodkie. I to jest tonik o nazwie Yes I'm Toner i to są kwasy A H A pięcioprocentowe. I to używam w tej chwili, sprawdza się super. Oczywiście na dzień, wiadomo, widziałyście pewnie i w ulubieńcach, i w innych filmikach, że używam filtry, ale na co dzień wieczorem po prostu stosuję codziennie ten tonik, sprawdza się super, działa tak jak wszystkie inne kwasy, które do tej pory miałam, czyli delikatnie złuszcza. Bardzo fajnie, że to jest pięć A H A, to jest w tej chwili, jeżeli używałyście kwasy, to jest w stu procentach dla Was bezpieczne, jeżeli stosujecie filtr na dzień. I ja naprawdę, no wiadomo, jak pojechałam do Grecji, to go nie używałam w tej Grecji, no bo to już jest taki hardcore, wtedy warto odstawić kwasy przy takim ostrym słońcu. Natomiast tutaj u nas ten czynnik, wiecie, ta, ta skala promieniowania U V jest też troszeczkę inna do tego, jak stosujecie kwasy, to jest w stu procentach, stosujecie filtry, to jest to bezpieczne. Ja używałam i mogę Wam ten tonik z czystym sumieniem polecić na teraz, na lato jest idealny, bo on nie jest zbyt mocny i zbyt agresywny, nic Wam się latem nie stanie, a jednak macie to złuszczanie, takie mikrozłuszczanie cały czas, tą pielęgnację kwasami też, działanie przeciwzmarszczkowe, bo to też działa przeciwzmarszczkowo, też fajnie regeneruje nam tą skórę, naprawdę super tonik. Mogę Wam go na teraz, na lato, według mnie to jest idealny preparat, który nie jest ani za mocny, ale swoje robi i to, co ma robić, robi, więc mega Wam polecam, ten tonik jest świetny. I jeszcze z tej firmy, czekajcie, tu mam Have a Good Cream i to jest yy, krem, wiecie co, ze ślimakiem. Czekajcie, znajdę go sobie. Ok, już mam ten skład tego kremu. Tutaj mamy też ekstrakt z łąkoty azjatyckiej, czyli przyspiesza gojenie ran, e, ogólnie super dla cer tłustych, mieszanych, jakichś e, problematycznych, stymuluje syntezę kwasu hialuronowego, zme, e, przyczynia się właśnie do zwiększenia zawartości wody w skórze, nawilża antyoksydacyjnie. Później mamy jakieś enzymy proteolityczne. No i enzymy proteolityczne po prostu działają trochę, może nie do końca jak kwasy, ale jako taki enzymatyczny peeling, tylko że no tutaj macie to, wiecie, łagodne w formie kremu do codziennego używania. Już mi się język plącze, bo tak dużo do Was mówię.
E, niedrażniące eksfoliaty, które usuwają zanieczyszczenia, obumarłe komórki zewnętrznej warstwy naskórka, odblokowują ujście gruczołów łojowych, zapobiegają powstawaniu zaskórników, stabilizują mikroflorę, także super. Ekstrakt śluzu ślimaka, cudowny składnik, który zawiera przyjazne dla skóry przeciwutleniacze, białka, e, elastynę, kwasy glikolowe, kolagen. Skutecznie naprawia uszkodzoną skórę, jest szczególnie pomocny w przypadku trądziku, nierównego kolorytu skóry, blizn, no to chyba każdy wie, jak działa. Olej z nasion jojoby, on jest bardzo polecany właśnie jako takie nawilżenie u cer mieszanych i tłustych. Olej z orzechów makadamia to tak samo, e, zapobiega właśnie starzeniu się skóry, zmiękcza, nawilża, arginina, e, czyli to jest aminokwas, który wzmacnia barierę hydrolipidową w skórze. I co jeszcze jest alantoina, która będzie nam łagodziła. I ja ten preparat e, stosuję na dzień po prostu, bo to jest taki kremożel, bardziej bym powiedziała, możecie go stosować albo na wieczór, albo na dzień. E, ja go stosuję bardzo często zamiennie właśnie z tym serum e, z Pyunkang Yul. Stosuję go mm, na dzień i tutaj wiecie, to jest taki biały kremik. Ja Wam lubię pokazywać konsystencję, bo dla mnie to jest też na przykład bardzo ważne. I widzicie, on i już macie żelik. Szybciutko się wchłania, pachnie cytrynką przepięknie, rewelacyjnie, e, idealny jak dla mnie na dzień. Tutaj mimo, że są te niby enzymy, pro, znaczy niby, no są enzymy proteolityczne, a mówię, ja później nakładam i tak krem, filtr pięćdziesiąt, dla mnie to nie ma znaczenia. A taka terapia dla mnie jest bardzo fajna, ponieważ i wieczorem stosuję sobie tonik, który złuszcza i to razem. I w momencie, kiedy latem nie bardzo powinnyśmy stosować jakieś hardkorowe kwasy, które możemy stosować, czy retinole na przykład, które możemy stosować sobie jesienią i zimą. No bo latem z takich naprawdę ciężkich i mocnych kwasów ja schodzę też dla własnego bezpieczeństwa, dla własnej skóry. Po co? Po co ją też za bardzo męczyć, po co ją też za bardzo wysuszać? No to tutaj to połączenie tych dwóch kosmetyków mi zastępuje po prostu takie mocniejsze kwasy, czyli tonik na wieczór, który używam, bo rano używam czegoś innego, po prostu tego używam zazwyczaj rano bądź tej esencji, różnie zależy co mi tam wejdzie pod rękę. Natomiast to używam sobie wieczorem i do tego używam ten krem na dzień i sprawdza się to rewelacyjnie. I widzicie, ja to mieszam, bo ja po prostu sprawdzam i ja Wam to bardzo polecam. Oczywiście możecie, no bo taki krem też możecie mieć jeden, tak? Bo on będzie Wam, nie musicie mieć tak jak ja kilku kremów, ale pamiętajcie, że ja jestem mega zafiksowana na punkcie tej pielęgnacji, a po drugie też dla Was dużo testuję. I ja mam taką zasadę, że ja obserwuję skórę i według mnie nie ma nic lepszego niż obserwacja własnej skóry. Bo jeżeli ją obserwujecie i widzicie, aha, okej, teraz jestem odwodniona, więc może otworzę na troszeczkę te kwasy, ale właśnie nawilżę. A później, no gdzieś tam jakieś zanieczyszczenia się pojawiają, jakieś zaskórniki może, no to może troszeczkę, albo widzę, że cera jest bardziej szara, no to bardziej zastosuję kwasy i bardziej w tą stronę pójdę. Przed okresem co innego. No ja się tak, tak tym bawię po prostu.
I myślę, że wychodzi mi to na dobre. E, cały czas gdzieś tam też staram się mieć zawsze, żeby te kosmetyki działały też przeciwzmarszczkowo i nawilżająco. Nawilżenie i protekcja właśnie, jeżeli chodzi o zmarszczki, to są te dwa priorytety, które cały czas gdzieś tam mam w głowie. Ale równie dobrze możecie mieć jeden taki krem, jeżeli macie na przykład cerę bardziej problematyczną, bardziej taką trądzikową, z jakimiś zmianami, często Wam się zapycha, no to już nie musicie mieć dodatkowego kremu nawilżającego, wystarczy Wam ten krem i wtedy działacie cały czas codziennie, nawet dwa razy dziennie, kładąc go rano i wieczorem, działacie sobie właśnie troszeczkę enzymatycznie na to, ale wszystko jest delikatne, wyważone, nie stworzy Wam się przebarwienie, a wręcz odwrotnie. Także ten krem na pewno dla takich osób, które borykają się z tymi problemami skórnymi, bardzo Wam polecam. I mówię, no wtedy jeden krem Wam wystarczy, nie musicie tak jak ja mieć nie wiadomo ile, taki krem i taki tonik na teraz i jesteście tak naprawdę urządzone i możecie to, stos-, to stosować rano i wieczorem, do tego filtr na dzień po prostu i jest wszystko ok. Teraz Wam też dopowiem, bo się często mnie pytacie, jak ja stosuję filtry. Czy ja te filtry stosuję pod pielęgnację, czy na pielęgnację. Są różne szkoły i naprawdę, uwierzcie mi, ludzie i specjaliści, jak gdzieś tam słyszycie, podchodzą do tego bardzo, bardzo różnie. Ale po pierwsze na mój taki po prostu ludzki, chłopski rozum, po drugie na jakąś tam wiedzę o przenikaniu się składników i tak dalej, dla mnie logiczne i stosuję tak cały czas od zawsze i wychodzi mi to na dobre, jest takie stosowanie, że najpierw nakładam pielęgnację, na to nakładam filtr. I tyle, dziewczyny, bo po prostu te filtry bardzo często mają w sobie bardzo dużo, szczególnie filtry do twarzy mają w sobie bardzo dużo silikonów, bardzo, na przykład tak jak ja stosuję ten blur, on jest super, ale on ma w sobie silikony. I teraz ja nałożę takie silikony na skórę i jak przez te silikony ma mi, mają mi przeniknąć do mojej skóry? Jak mam taką warstwę silikonu na skórze, to jak przez to ma mi przeniknąć pielęgnacja? No nie. Więc ja najpierw nakładam pielęgnację i na sam koniec, kiedy ta pielęgnacja się już wchłonie, po prostu nakładam filtr. I tyle. I ja to tak robię i według mnie to ma lepsze działanie. Ja tak to robię, ale mówię, są, naprawdę są różne szkoły. Pytacie się mnie o moje zdanie, więc Wam mówię, jakie jest moje zdanie na ten temat. Dobra, jeżeli macie też jakieś takie azjatyckie, ja właśnie muszę też sobie wejść na stronę i popatrzeć na filtry, które są, bo zazwyczaj filtry azjatyckie są bardzo fajne, z tego względu, że Azjatki bardzo dbają o to, aby się chronić przed promieniowaniem U V, dlatego myślę, że jeszcze sobie na La Rose wejdę i poszukam jakichś filtrów, żeby też, też dać Wam znać. Ale naprawdę mega kosmetyki, fajne odkrycie, wszystkie się u mnie sprawdziły super. A, jeszcze o tym Wam nie powiedziałam, o tych maskach to już Wam mówiłam nieraz. O tym z Leaders, e, maski biocelulozowe, ja już miałam drugą dostawę tych masek, bo są rewelacyjne, ja sobie nie wyobrażam wakacji, lata i w ogóle to jest super patent, ja to wzięłam do Grecji, ja robiłam maseczki w Grecji e, i to jest super patent, bo nie bierzecie żadnych słoiczków, niczego z maseczkami, bierzecie taką maskę w płachcie, możecie to nawet zwinąć, mało miejsca Wam to zajmie, waży to tyle co nic i możecie mieć zawsze przy sobie. Użyjecie to użyjecie, nie użyjecie to nie użyjecie i jest to cały czas zapieczętowane, nic się z tym nie stanie, a maseczka gdzieś tam może Wam odparować w takich wysokich temperaturach. No i druga sprawa to jest coś, co ja mam u siebie od lat już, natomiast tutaj akurat też mam z tej stronki i to jest Clear Spot Patch. No i to są po prostu takie plasterki, one chyba są z kwasem salicylowym, o ile dobrze pamiętam.
Tak. Z lawendą, eukaliptusem, olejkiem z drzewa herbacianego i mięty i z kwasem salicylowym. I to są w ogóle, one są tak zapakowane jak plastry. To już Wam pokażę, już kilka ich używałam. I widzicie, to są takie plasterki i one są tutaj nasączone tym wszystkim i naklejacie sobie to po prostu na zmianę. Albo jak już Wam wyjdzie jakiś pryszczol, albo jak czujecie tam pod skórą, pod palcami, że coś się zaczyna dziać, naklejacie i jest ok. Sprawdzone, ja to mówię, różnych firm używałam, ale te też są ekstra. Jak będziecie coś sobie zamawiały, dorzućcie sobie, bo takie coś się zawsze pod ręką przyda. To macie tutaj zapieczętowane, nic się z tym nie dzieje, a zawsze pod ręką w łazience czy tam w szafce nocnej warto taki preparat przy sobie mieć. Także to tyle. Polecam Wam, pamiętajcie, że macie rabat, przejrzyjcie sobie stronę, bo jest mega dużo fajnych kosmetyków tam. No i koniecznie zaopatrzcie się w balsam w jakiejkolwiek pojemności, nawet próbkę, koniecznie sobie tego zamówcie, bo to jest po prostu sztosik.